Skóra była zimna, zimniejsza niż zimowe rzeki, zimniejsza niż strach. Gdy koniuszek palca Kod-y dotknął kościstego ramienia dziewczynki, drgnęła. Nie z żywego odruchu, lecz jak uschnięty liść. Jego wzrok nie spoczął na jej twarzy, ani na zapadniętych, pustych oczach, lecz na amulecie, który spoczywał w zagłębieniu jej szyi. Turkus, przecięty czarną linią niczym błyskawica, dokładnie taki sam, jaki wyrzeźbił dla niej lata temu. Ptaszek, szepnął imię, które od dekady leżało jak popiół na jego języku. Jej oczy pozostały nieruchome, ale pojedyncza, brudna łza spłynęła po policzku. Nie był to znak rozpoznania, był to znak bólu, świat bólu. To było wszystko, co w niej pozostało. Koda to widział i coś w starej, skamieniałej pustce jego własnej piersi pękło. Był człowiekiem, który przez 10 lat żył w towarzystwie duchów, ale po raz pierwszy spotkał ducha z krwi i kości. Nie myśląc ani słowa, kierowany jedynie instynktem starszym niż żałoba, wsunął ramiona pod jej kruche ciało. Była lekka jak piórko, zbiór ostrych kości i cienkiej skóry, ważącej nic. Kiedy ją podniósł, wydobył się z niej cichy, harczący jęk i przez straszliwą chwilę bał się, że rozpadnie się w pył pod jego dotykiem. Przemierzał wrogi krajobraz z płynną, celową ciszą myśliwego, lecz nie polował. Chronił. Każdy krok był przemyślany. Jego oczy skanowały ziemię, nie szukając śladów, lecz najdelikatniejszej ścieżki, by zminimalizować wstrząsy dla kruchego ładunku w jego ramionach. Słońce paliło niemiłosiernie z nieba, a Koda ustawiał własne ciało tak, by rzucać cień na dziewczynkę, żywa tarcza przeciwko światu, który najwyraźniej chciał ją zniszczyć. Jego obóz był zaledwie nawisem skalnym, oferującym schronienie przed najgorszą pogodą, kryjówką człowieka, który nie chciał żyć, lecz jedynie istnieć. Delikatnie położył ją na swoim jedynym kocu. Jej gorączka była jak ogień płonący pod skórą, suche, trawiące ciepło. Ponownie nie mówił. Mówiły za niego jego ręce. Poruszał się z cichą efektywnością, której nauczyło go przetrwanie. Woda z jego skórzanego bukłaka nie bezpośrednio do ust, lecz na szmatkę, którą zwilżał jej spierzchnięte wargi kropla po kropli. Zebrał liście krzewu szałwi pustynnej, rozgniótł je na pastę i nałożył na najgorsze z jej otwartych ran. Jego ruchy były medytacją, choreografią kompetencji, która uciszała jego myśli. Każdy gest był niemym argumentem przeciwko śmierci. Dzień i noc zlały się w cykl gorączkowego upału i chłodnej ciemności. Zmuszał ją, łyżka po łyżce, do przełykania rzadkiego, ciepłego bulionu z suszonego mięsa i ziół. Czyścił ją, zmywał brud z jej skóry i z każdym dotykiem czuł ostre krawędzie jej żeber, kręgosłupa, bioder, mapę niewyobrażalnego cierpienia.
Powoli, prawie niezauważalnie, sztywna pustka w jej oczach ustąpiła miejsca głębokiemu, niespokojnemu wyczerpaniu. Harczący oddech stał się spokojniejszy, skóra straciła nieco ze swojej upiornej zimna. Trzeciego dnia drgnęła we śnie. Jej oczy trzepotały pod powiekami, uwięzione w koszmarze. Wydała stłumiony dźwięk, mieszaninę skowytu i krzyku. Koda pochylił się nad nią, gotów uspokoić ją delikatnym dotykiem. Lecz zanim zdążył, jej usta uformowały słowo, ledwie chrypliwe harczenie, ale tak pełne absolutnego przerażenia, że powietrze w obozie zdawało się zamarznąć. Koda zostawił dziewczynkę bezpieczną w swojej kryjówce. Mały, śpiący pakunek nadziei i grozy. Imię, które wyszeptała, Cain, było zatrutym ziarnem, które zakorzeniło się w jego umyśle. To nie było imię Apacza. Było twarde, zimne, brzmiało jak dźwięk młota uderzającego w stal. Z niczym poza tym dźwiękiem jako kompasem, Koda poruszał się jak dym przez krajobraz, podążając za słabymi śladami prowadzącymi do wodopojów i placówek handlowych. W każdej zapylonej placówce nasłuchiwał rozmów poszukiwaczy i traperów, cichy cień szukający echa tego twardego imienia. I znalazł je. Plotki mówiły o mieście górniczym zwanym Redemption, głęboko w Badlands, miejscu rządzonym przez człowieka o imieniu Silas Cain, człowieka, który zaprowadzał porządek żelazną pięścią i pełnym portfelem. Redemption było raną w krajobrazie. Z daleka, z kamienistych wzgórz, które je otaczały, Koda nie widział miasta, lecz chorobę. Nagie zbocza, poorane szybami górniczymi, skupisko drewnianych chat, które przylegały do ziemi niczym strupy i stały cichy dźwięk, odległy, nieustający brzęk metalu o kamień. Obserwował przez wiele dni, czując rytm tego miejsca, sposób, w jaki mężczyźni z opuszczonymi głowami szli do kopalni i wracali z pustymi oczami. Widział mężczyzn, którzy byli prawem, nie przez gwiazdę, lecz przez ciężkie rewolwery wiszące u ich bioder. Trzeciego dnia opuścił swój punkt obserwacyjny i zsunął się ze zbocza, nie jako człowiek, lecz jako część skały i cienia. Jego celem było zbliżyć się, zanurzyć w smrodzie tego miejsca, aby zrozumieć źródło władzy Kaina. Jednak jego obecność była już przestępstwem. Trzech ludzi Kaina, szerokich jak woły i z okrutnymi, znudzonymi oczami, zatrzymało go u podnóża suchego koryta rzeki. Nie widzieli człowieka szukającego odpowiedzi, widzieli tylko Apacza, a w ich małym świecie to był wystarczający powód. Zgubiłeś się, czerwonoskóry, powiedział przywódca, a to nie było pytanie. Koda nic nie powiedział, po prostu stał, pozwalając, by ich słowa, ich niewypowiedziane groźby odbijały się od niego. To był jego teren. Skały, ciernie, zdradliwy teren. To był jego dom, a oni byli intruzami.
Kiedy wyciągnęli broń, Koda był już w ruchu. To nie był wybuch przemocy, lecz pokaz skuteczności. Wykorzystał ich własną bezwładność przeciwko nim, uderzenie łokciem, które wytrąciło mężczyznę z równowagi, szybki krok, który postawił go za drugim. Nie uderzał w kości, nie uderzał, by zabić. Uderzał w punkty nerwowe, ścięgna, stawy, które umożliwiały ruch. Nie było rzezi, tylko trzy głośne jęki, gdy trzech dużych mężczyzn padło na ziemię jak ścięte drzewa, niezdolni do ruchu, ich oczy pełne szoku i niedowierzania. Rozbroił ich i zniknął w krajobrazie, zanim kurz zdążył opaść. Wygrał, ale popełnił też błąd. Pokazał im, że istnieje. Teraz Cain wiedział, że jest obserwowany. Noc była jego sprzymierzeńcem. W zimnym, obojętnym świetle gwiazd Redemption było innym zwierzęciem, cichszym, ale pełnym tajemnic. Koda przemknął przez cienie, niewidzialna obecność. Nie szukał więzienia z kratami. Wiedział, że łańcuchy w tym miejscu nie zawsze były z żelaza. Podążał za instynktem, cichym dźwiękiem dziecka szlochającego we śnie i to zaprowadziło go do długiej, niskiej chaty na skraju obozu. To nie było więzienie. Było gorzej. Izolatka, w której powietrze było gęste i ciężkie od zapachu choroby i rozpaczy. W brudnych łóżkach leżały dzieci. Dziesiątki, nie starszych niż 10 lat, ich twarze zapadnięte, ich ciała tak cienkie, jak ciała dziewczynki, którą znalazł. To było paliwo, które napędzało tę kopalnię. A kiedy Koda podszedł bliżej, zobaczył to, dowód własności, małe, subtelne piętno na kostce każdego dziecka w kształcie Kaina. Imię nie było tylko imieniem mężczyzny, było znakiem właściciela. Gniew, który wzbierał w Kodzie, był zimnym, kontrolowanym ogniem, ale musiał wiedzieć więcej. Musiał znaleźć korzeń tego zła. Biuro Kaina było twierdzą w sercu miasta, jedynym kamiennym budynkiem. Koda wspiął się na dach jak jaszczurka, bezszelestnie wpadł przez otwarte okno i wszedł do sanktuarium. Pokój pachniał skórą, whisky i władzą. Na ścianie wisiały mapy, które rościły sobie prawo do królestwa Kaina, a na masywnym biurku leżała księga gruba i oprawiona w skórę. Koda ją otworzył. Były tam imiona, daty, ceny, szczegółowy zapis ludzkiej nędzy. Przewrócił kartki, jego serce waliło o żebra, dziki bęben strachu i przeczucia. A potem to znalazł. Wpis sprzed 10 lat. Pismo było precyzyjne, bez emocji. Nabyto dziewczynka Apaczy około 5 lat, nazywana przez matkę Ptaszek.
Świat Kody rozpadł się w proch. Duch, który ścigał go przez 10 lat, pustka, która zżerała go od środka, niekończące się pytanie, wszystko miało tu swój początek. Porwanie, jego córka, to miejsce, ten potwór. Wszystko było ze sobą powiązane. Mężczyzna, którym był, cichy, pogrążony w żałobie duch, zmarł w tym momencie. To, co pozostało w jego powłoce, było czymś innym, czymś twardszym. Ból tragedii przekształcił się w straszliwą jasność zemsty. Niesiony wściekłością, która spaliła wszelki rozum, zapomniał być duchem, stał się wojownikiem. Wypadł z biura nie w cienie, lecz w światło księżyca, wydając przeszywający okrzyk wojenny. Nie chciał tylko zabić, chciał zniszczyć, ale Cain był mistrzem ludzkiej natury. Spodziewał się takiego wybuchu. Ostry stukot napinanych kurków dochodził ze wszystkich dachów wokół. Pochodnie zapłonęły, zamieniając noc w jaskrawy, koszmarny dzień. Koda był otoczony, wpadł w pułapkę. Cain wyszedł z salonu powoli, z drinkiem w ręku, jego twarz była spokojną maską rozbawionej kontroli. Wiedziałem, że przyjdziesz, powiedział. Jego głos gładki jak polerowany kamień. Żałoba sprawia, że człowiek jest tak przewidywalny. Koda stał, uwięziony w sieci własnego gniewu. Ludzie Kaina powalili go od tyłu i padł na kolana. Cain podszedł bliżej. Jego oczy błyszczały z okrutną satysfakcją. Patrzysz na mnie jak na demona, zadrwił. Ale ty i ja jesteśmy do siebie bardziej podobni niż myślisz. Wielki Koda, rzeźnik z Ash Creek, brutalny rabuś Apaczy. Widzisz, jedynym sposobem, w jaki moi ludzie mogli wtargnąć do twojej wioski i zabrać dziecko, było to, że sam byłeś znany z robienia dokładnie tego samego. Słowa były trucizną, ale niosły w sobie żądło prawdy. Koda 10 lat temu prowadził inne życie. Życie, które chciał pogrzebać, ale które nigdy tak naprawdę nie umarło. Ale chcesz swojej zemsty, prawda? Kontynuował Cain. Pozwól mi ją wziąć. Wziął łyk drinka. Sprzedałem ptaszka lata temu kilku poszukiwaczom, którzy ruszyli na zachód. Może nie żyje, może jest królową Kalifornii, nie wiem. I nigdy się nie dowiem. Uśmiechnął się. Cała twoja wściekłość, całe twoje cierpienie nie ma celu, jest bezużyteczne. Ludzie Kaina uderzyli. Każde uderzenie było skierowane nie tylko w ciało, ale i w duszę. Zostawili go leżącego w błocie, krwawą, złamaną skorupę, podczas gdy światła Redemption gasły za nim. Wrócili go na pustynię, by został zjedzony przez sępy człowieka, któremu zabrano wszystko, nawet satysfakcję z własnej zemsty. Kiedy stracił przytomność, jego twarz przyciśnięta do zimnego piasku. Jego ostatnią myślą nie był gniew, lecz pustka. A potem, gdy pochłonęła go ciemność, zobaczył wysoko na niebie ciemną plamę, samotnego orła krążącego w zimnym księżycowym powietrzu, cichego, czujnego świadka jego najgłębszego upadku.
Śmierć nie przyszła po Kodę. Zamiast tego pustynia zesłała mu surowszą karę – jasność. Kiedy obudził się pod palącym słońcem, jego ciało było jednym koncertem bólu, nie czuł gniewu z poprzedniego wieczoru. Czuł prawdę w słowach Kaina, ostrą jak nóż. Jego zemsta nigdy nie była za jego córkę, była za niego. Samolubny balsam na dziesięcioletnią ranę, aby uciszyć ducha jego własnej winy. Nadal widział orła krążącego wysoko, nieruchomy punkt na niebie i zrozumiał. To nie był omen śmierci, to był świadek. I było to pytanie. Dlaczego będzie żył teraz, gdy zabrano mu wygodne kłamstwo jego zemsty? Duch ptaszka był tylko tym, duchem. Ale dzieci w tej kopalni były prawdziwe. Ich strach był prawdziwy. Ich ból był prawdziwy. Koda wstał, każdy mięsień protestował, ale jego umysł był jaśniejszy niż kiedykolwiek. Jego gniew nie zniknął. Przekształcił się z gorącego, porywczego płomienia zemsty w zimny, skoncentrowany żar odkupienia. Jego celem nie było pomszczenie przeszłości, było zapewnienie przyszłości żywym. Miał nowy plan. Nie plan wojownika, lecz plan ducha. Kain miał rację. Żałoba czyniła człowieka przewidywalnym, ale odkupienie czyniło go nieprzewidywalnym. Koda nie wrócił do Redemption jako napastnik. Stał się częścią krajobrazu, szeptem na wietrze. Kain rozmieścił strażników na zboczach, ale szukali człowieka. Koda nim nie był. Poruszał się nocą, mapując słabe punkty kopalni nie jako żołnierz, lecz jako inżynier zniszczenia. Znał język skały i drewna, wiedział, które słupy były najstarsze, które pęknięcia ustąpią pod naciskiem. Wykorzystywał swoje umiejętności nie do niszczenia, lecz do demontażu maszyny Kaina od środka. Precyzyjnymi, metodycznymi aktami sabotażu sprawił, że tunele zawalały się, a sprzęt zawodził. Produkcja srebra wyschła, a królestwo Kaina zaczęło dusić się u źródła. Każdym aktem sabotażu Koda dokonywał cichego wyzwolenia. Pod osłoną zamieszania wślizgnął się do izolatki i uwolnił dzieci, nie wszystkie naraz, lecz w małych grupach po dwa lub trzy. Był legendą szeptaną wśród nich, duchem Apacza, który przyszedł po zagubione dzieci. Nie zabierał ich w dzicz, lecz do przestraszonych, uciskanych mieszkańców Redemption, do kowali, stajennych, kobiet, które w milczeniu cierpiały pod tyranią Kaina. Nie dawał im tylko dzieci, oddawał im ich broń, a wraz z nią ich odwagę. Ostatnim aktem było arcydzieło cichej wojny. Koda wykorzystał wiedzę, którą zdobył o kopalni, aby wywołać kontrolowaną reakcję łańcuchową. Nie wybuchowy pokaz fajerwerków, lecz głęboki, jęczący grzmot, gdy główne wejście do kopalni Duma Kaina zawaliło się, grzebiąc jego źródło bogactwa pod tonami skał. Kiedy miasto pogrążyło się w chaosie, mieszkańcy wyszli z cienia, już nie przestraszeni, lecz uzbrojeni i zjednoczeni. Ostatnia walka nie odbyła się na zakurzonych ulicach, lecz w biurze Kaina, kamiennym sercu jego upadłego imperium.
Cain nie był tchórzem. Czekał na Kodę, sam, butelka whisky i rewolwer na biurku. Walka była krótka, brutalna i osobista. To nie była walka wojownika z tyranem, lecz walka dwóch mężczyzn, którzy byli swoimi ciemnymi lustrami, ale Koda nie walczył już z nienawiści. Walczył o dzieci, o przyszłość, o maleńką szansę na spokój w swojej własnej duszy. I to uczyniło go silniejszym. Rozbroił Caina, nie łamiąc jego ciała, lecz jego wolę. Zwycięstwo nie było dźwiękiem strzału, lecz dźwiękiem rewolweru Caina, bezużytecznie spadającego na ziemię. Dni po upadku Caina były naznaczone dziwną, niepewną nadzieją. Miasto zbudowane na chciwości i strachu musiało nauczyć się żyć na czymś innym. A Koda, człowiek, który chciał tylko istnieć, odkrył, że musi zostać. Widział uwolnione dzieci, widział ich nieufne oczy, które powoli zmieniały się w ciekawość i patrzył na nią. Dziewczynkę, która kiedyś mogła być jego córką, dziewczynkę, którą teraz nazywał Aną. Powoli wracała do zdrowia, jej policzki nabierały koloru, jej kończyny odzyskiwały siłę. Ostatnia scena nie była dramatycznym pożegnaniem. Była spokojna, prosta, ale pełna znaczenia. Koda stał na skraju miasta z Aną i małą grupą starszych dzieci. Słońce wschodziło, malując niebo w kolorach nowej obietnicy. Koda nie odjechał. Zamiast tego ukląkł w kurzu, wziął patyk i narysował znak w ziemi, ślad kojota. Spojrzał na dzieci i po raz pierwszy od 10 lat jego oczy nie były nawiedzone przez duchy. To pierwsza lekcja, powiedział, jego głos ochrypły od długiego milczenia. Tak czytacie historię, którą opowiada ziemia. Przekazywał swoją wiedzę, nie synowi z krwi, lecz dzieciom, które uratował z ciemności. To nie była zemsta. To nie był pokój. To było coś lepszego. To było dziedzictwo.